Hej kochani, ja przepraszam, że, że dopiero teraz. Przepraszam o, za obecny swój stan, mimo że prostowałam was i tak dalej, ale dzwoniła koleżanka, którą musiałam, której musiałam przekazać smutną informację też dla niej, bo go znała tą osobę. Dla mnie samej też to jest ciężkie. Parę dni temu mówiłam, że wrócę do was z filmem a propos jednej pewnej książki wujka, wuj, Wicka, przepraszam, Wicka, wujka, musicie mi to przeprosić, wybaczyć, jak ja to mówię, bo nie potrafię, a propos tej książki. Um, ale niestety dostałam wczoraj bardzo smutną wiadomość, że osoba, która walczyła o życie, przegrała tą walkę i musiałam przekazać to tej osobie dopiero dzisiaj, bo ja sama wczoraj musiałam dojść do siebie. No i to są właśnie te sytuacje, o których wspominałam wcześniej, że no na nie nie mamy wpływu niestety, choćbyśmy bardzo chcieli. Nie możemy my o tym decydować, ale nie o to chodzi teraz. Teraz chciałabym do was powrócić z pozytywnym nastawieniem dalej. I naprawdę, uwierzcie mi, staram się funkcjonować. Staram się działać, bo wiem, że muszę. I chcę. I takie sytuacje jak właśnie ta uczą mnie tego, że trzeba korzystać z życia na wszystkie możliwości i wiary. A propos filmu, który w połowie jest nakręcony, a w połowie nie, a propos tej książki, to właśnie ta książka jako pierwsza dała mi, yy, dała mi siłę do tego, żeby właśnie pokazać się tutaj, nagrywać dla was, być dla was. Ja dla samej siebie, żeby coś zrobić, słuchajcie, żeby zacząć działać, żeby dodała mi odwagi i pewności siebie. Ja bardzo lubię takie książki, jeżeli ktoś czytał taki rodzaj książek i czyta dalej, czy też psychologicznych. Takie książki mają dla mnie bardzo dużo, dla mnie znaczą i dużo robią, jakby nie było. Ale okej, bo jakby już się pozbierałam, widzicie, działa to tak na mnie, że jak zaczynam rozmawiać i to właśnie dodało mi powera i energii do tego i też do działania. Między innymi to, między innymi to, bo nie tylko to była główna przyczyna tego, że ja postanowiłam faktycznie coś zrobić, zmienić w swoim życiu, ale między innymi to jakby pozwoliło mi na to, żeby się odezwać i odważyć, nagrać pierwszy film. Nie będę tutaj nikogo udawać i też nikogo, że tak powiem, zgrywać jakiegoś tam youtubera. Mam swoje plany i na pewno jeden z filmów, który chcę nagrać i to będzie, myślę, że na dniach, musi, bo to co robię, to co chcę wam nagrać, taką, taki pewny pół żart, mimo sytuacji jaką mam. Eee, nie będę tutaj płakać, nie. To ja postanowiłam nagrać ten film, bo takie momenty i to takie właśnie działanie, słuchajcie, zawsze jak się coś nam złego, negatywnego dzieje w życiu, warto czymś się zająć głowę. Takie życie, ale my musimy iść dalej. Szykuję niespodziankę, a naprawdę uwierzcie mi, <laughs> już się nie mogę doczekać.
I organizuję to, działa, planuję i tak dalej. I wiem, że razem nam to naprawdę wypali. Taka jest prawda. Planuję tutaj też, ja sama sobie w głowie układam taki plan, żeby sobie tutaj w pokoju właśnie, w którym siedzimy teraz obecnie, w którym ja dla Was nagrywam. Pojawiło się drugie biurko z moim sprzętem komputerowym, żebym mogła działać, grać w Simy przykład. Znaczy to jest jedna z niewielu gier, w które gram, bo ja no mam plan na swój kanał. Przepraszam za to, jak w tej chwili, jak ja to mówię, ale no słuchajcie, działajcie. Jeżeli macie jakieś plany, jakieś marzenia, jakieś rzeczy, coś, co mieliście zrobić dzisiaj i odkładacie to na jutro, nie odkładajcie tego. Mnie tego właśnie życie nauczyło. Ja wiele przeszłam takich sytuacji, które mnie nauczyły, żeby walczyć o same siebie, o swoje marzenia, o swój cel, żeby się nie bać, nie wstydzić, nabrać odwagi. Że trudno, no to sobie będą mieli ludzie pomyśleć, to sobie pomyślą. Nikt nikomu nie zabroni własnych myśli, własnego zdania. Uwierzcie mi w to. Nie zabronimy tego. I ja też nie zabronię. Ale naprawdę ja wiem sama po sobie, że takie książki tego typu robią, robią robotę. I ja te książki przeczytałam wszystkie, nie mam tylko jednej, która się nazywa Miłość bez granic chyba. Nie chcę was skłamać, ale chyba tak. I tej książki też będę szukać, ale nagrywając filmy to nie jest tak, że nagrywamy film i robota zrobiona. I jakby nie było, to to wszystko wymaga czasu. Ja to wszystko ogarniam. Teraz szykuję dla was niespodziankę na poprawę humoru w tym ciężkim okresie i w tym ciężkim czasie, więc e, ja to wszystko naprawdę przygotowujemy sami, nam nikt nie pomaga, więc dlatego też to tak schodzi. Porobić coś, przygotować właśnie dla was niespodziankę, którą szykuję. Mam nadzieję, że moje filmy wniosą coś do waszego życia, że ze mną będziecie się czuć lepiej, będziecie mieć lepszy humor. Ja idę dopijać kawę, idę dopijać kawę. Chciałam tylko powiedzieć a propos tej książki, że ta książka dużo wniosła, że mimo przeciwności, jakie człowiek w życiu napotyka, nieważne czy chory, czy zdrowy, to jest nieistotne. Można dać sobie radę, trzeba wierzyć. Nie można poddawać się na zasadzie, że ja chcę coś robić, ale ktoś mi coś powiedział i ja się poddaję. Do tej książki to nawiązuję. Chciałam coś robić, coś działać. Na przykład bardzo chciałam być tancerką. No nie udało się. I słuchajcie, ja miałam taki okres w życiu, że ja się tym przejmowałam. Bardzo brałam to do siebie. Pewne sytuacje dalej biorę do siebie, przetrawię, tak? Sama w sobie. A później ja to wszystko wytnę. Nie. Działaj, Natalia, działaj, musisz dla samej siebie, chcesz dla samej siebie, przede wszystkim to są chęci i dlatego ja postanowiłam otworzyć ten kanał. Ja będę sobą. Tak jak mówię, życie pokazuje nam, że jeżeli bardzo chcemy, Dojdziemy do pewnych celów. Ja dzięki między innymi książkom, takim jak ta, którą, o której pokazywałam Wam wcześniej, zaczęłam wierzyć w to, że jeżeli marzę o czymś i czegoś chcę, ja to mogę zrobić. Ja się nie muszę tego bać, wstydzić, bo to nie jest coś, co nie jest, nie wiem, nielegalne, coś, na co nie pozwala mi moja własna osoba. To jest po prostu moja decyzja. Wierzyć w siebie, w swoje możliwości, w swoje marzenia. Marzyło mi się, żeby lecieć samolotem, lecieć samolotem za granicę na jakieś prawdziwe wakacje i w dwa tysiące czternastym, nie piętnastym, piętnastym wylecieliśmy razem na Majorkę. Najwspanialsze, najwspanialsze i najlepsze wspomnienia i wakacje. Naj, najlepsze. Będę je wspominać zawsze i to jest jedno. To jest jedno z wielu rzeczy, które jakby pokazało mi, że można, tylko trzeba chcieć. Ale to wszystko wiąże się z planowaniem przyszłości, planowaniem dobrze, zorganizowaniem czasu, zorganizowaniem przede wszystkim finansów, no bo wiadomo, że wypad na Majorkę nie jest jakoś specjalnie drogi i na upór maniaka każdego by można, może było stać, gdyby tylko chciał. I to jest właśnie to, gdyby tylko chciał i miał chęci, to byłoby go stać. Ja, my też nie jesteśmy nie wiadomo jacy, że nie wiadomo jak podróżujemy i, i tak dalej, bo zaraz może sobie ktoś tak pomyśleć, nie? Ale tak nie jest. I właśnie to przyczyniło mnie do tego, że wierzę w takie rzeczy. Przede wszystkim wierzę, że można. Tylko trzeba chcieć, trzeba mieć chęci, trzeba planować. I tak jest ze wszystkim. Marzyłam, by otworzyć kanał. Myślałam o tym bardzo długo. Cały czas rozmyślałam to i to nie było tak, że to się pojawiło z dnia na dzień. Dobra, chcę nagrywać filmy i bach! Brałam za i przeciw. Um, kolejną rzeczą jest taka, że nigdy nie wierzyłam w to, że można komuś zaufać. Że nigdy nie wierzyłam właśnie w przyjaźń damsko-męską. Ja naprawdę nie wierzyłam w coś takiego. Mi, wiecie, taki stereotyp, może myślę, myślenia takiego, nie wiem, dawnego, że przecież nie ma czegoś takiego jak przyjaźń między dziewczyną a chłopakiem, kolega koleżanką, tak? No bo zawsze z tego się rodzi jakieś uczucie. Nie, nigdy. Nigdy już w to nie uwierzę. Jest to możliwe, że może być to przyjaźń bez granic, przyjaźń i kochanie na innej zasadzie kochanie, nie na zasadzie takiej jak ja na przykład mam partnera narzeczonego, mm, tylko na innej zasadzie, na takie na osoba, które, na której możemy zawsze polegać, której zawsze możemy wszystko powiedzieć, dosłownie, o swoich wadach, problemach, zaletach, marzeniach. I to, i to zostaje, tak? Ta osoba jakby pokazuje nam, że no wiadomo, każdy na zaufanie musi sobie zapracować. I z zaufaniem jest tak, że ciężko się na nie pracuje, ale żeby je stracić, wystarczy tknięcie palcem i jak zgaszona zapałka, ciężko jest je odbudować. I ja właśnie takiego przyjaciela Miałam takich dwóch tak naprawdę. Jeden zmarł dziesięć lat temu, siedemnastego listopada była jego rocznica śmierci dziesiąta, a drugi właśnie niedawno. I ja wierzę w to, że takie przyjaźnie są i życzę każdemu takich relacji i przyjaźni, bo widzicie, bo ja jestem wdzięczna, że ja takie osoby poznałam, bo one właśnie między innymi pokazały mi, że nie, Natalia, nie poddawaj się, walcz i tak dalej. Moje filmy wam też nie... Koleżanka już tu mi wysyła, słuchajcie, memy na temat świąt. <laughs> Tak, moje filmy też nie wszystkim. Nie wszyscy musicie je oglądać. Miło, jeżeli was przybywa, jeżeli was jest więcej, jeżeli ja widzę więcej łapek w górę i subskrypcji, super. Dla mnie jakby znaczenie bliskiej osoby, zdanie i znaczenie ma duże. I to one właśnie pokazały mi, że trzeba walczyć. Słuchajcie, ja teraz będę kończyć, bo muszę się wziąć za obiad. To na tyle te, temat tej książki. Myślę, że jak się pojawią pytania, to pewnie będziemy do tego wracać. Ja się pojawię z filmem, który szykuję, w którym szykuję dla Was niespodziankę. Do zobaczenia, zostawcie kciuki do góry, subskrybujcie kanał. Hej!